Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Gamer Mermaid. Phoebe ukończyła wydarzenie Pora na wesele, więc mam nadzieję, że teraz już uda nam się zrobić wesele. Okej, zobaczmy. O, super, właśnie chyba wzięły ślub. Tak się zwykle pojawia. Tak. Okej, tak więc tak wygląda mniej więcej ślub. Tak, są małżeństwem. Tak jak mnie pytaliście o to, w poprzednim odcinku właśnie zaczęłam tą misję weselną, także wtedy możecie zobaczyć, jak to zacząć. No, w sumie się cieszę, że mi się to wreszcie <laughs> udało zrobić. Okej, tutaj mam zadania codzienne. Aha, i sezon pierwszy. Pojawiło mi się coś takiego, że niby już się zakończyło. Także chyba mogę odebrać... Aha, nie jest w tej chwili aktywny, okej. No ale mimo wszystko te zadania codzienne są, mimo że Festiwal Simów niby się zakończył. Dobrze, otwórzmy skrzynię rodzinną. Okej. Stam babeczkę. Dobrze, poszukiwanie skarbów też już się skończyło. Joey zakończył ekspedycję. Także zobaczymy, może będę właśnie teraz z Joeyem rozwijać te relacje. Skoro już Phoebe ma ukończoną tą relację. Myślę, że skoro już wzięła ślub, to nie muszę dalej rozwijać jej relacji. Okej. No dobrze, co Joey może zrobić? Joey na razie zaczął pracę w kawiarni. Zaczął hobby gotowanie. A, i pokrewne dusze z tą dziewczyną. To może interakcja z tą dziewczyną. Okej, posłuchajcie pragnienia serca. Dobrze, do dzieła. Wtedy wejdą na nowy poziom związku. Dobrze. Ojej, nie wiem dlaczego to mi tak, wiecie, wyszło nagle. Okej, słuchajcie, udało mi się wrócić. Wyposażenie się zmieniło. Nie ma już poszukiwania skarbów. Okej, i on zaczął to wydarzenie. Dobrze, to trwa tylko 59 minut, więc powinno mi się zaraz to udać ukończyć. Dobrze, zobaczmy, co Phoebe może zrobić przy okazji te zadania codzienne. 4 zwykłe wydarzenia, 3 przedmioty do jadalni, teraz nie będę raczej kupować. Nie mam ekowarsztatu, może wykorzystać tę energię, może podjąć ryzyko, czyli w sumie dowolna jakaś akcja.
No dobrze, zobaczmy, co oprócz tego małżeństwa możemy tu zrobić z Phoebe. Wiecie, nie wiem, właśnie ostatnio mi Sims trochę wolniej działają. Nie wiem dlaczego. Czasem mi samo wychodzi z tego. To udało mi się wrócić. Może właśnie to czasem tak się dzieje, jak jest jakaś aktualizacja. Także możliwe, że... Okej, możliwe, że niedługo będzie jakaś aktualizacja. Remiksologia... Aha, kręci nosem na nasz uroczysty obiad. Okej. Może pójdźmy do pracy, bo chyba jeszcze nie ukończyłam tego zawodu. Okej. Okej, niespodziewany wybór. Jak tam przygotowanie do 10-kilometrowego biegu? Aha, no to ciekawe, że Ross chce z Phoebe biec. Oni mieli czasem takie śmieszne różne akcje. No raczej... Phoebe biegała z Rachel. <laughs> Przynajmniej odmówię was. No dobrze. Okej, no Phoebe jeszcze w sukni ślubnej, jak widzicie. Okej, dobrze. Czekajcie, muszę trochę wycofać, bo nie widzę, gdzie jest ten klub. Ojej, zaraz oddalić to przybliżyło. Okej, tu jest klub. Oj, co tu się dzieje? <laughs> Przepraszam was. Dobrze, okej. No to tam było, że chyba można zwykłą zmianę też się zaliczy jako wydarzenia codzienne, także... Dobra, niech tutaj... A ja wrócę jeszcze do Joeya. Okej, jestem już z powrotem. Joey troszeczkę już mu się udało prawie ukończyć. Zostało tylko 7 minut, także zaraz powinien to ukończyć. Okej. Okej, Joey już ukończył. Wydarzenie, okej. Okej, zostali pragnienie serca. <laughs> Okej. Co nie byłoby razem gdzieś wyjechać. Okej. Zostało jeszcze troszeczkę czasu. No to co Joey może zrobić? No to może zwykłe wydarzenie. O, mentorowanie kariery. Aha, to on akurat Chandlera zamiast niej. Przez przypadek. Chyba że do pracy pójdziemy, okej.
Dobrze, Joy już jest w kawiarni. Teraz wejdzie na... Zostań uczniem baristy. Okej. To mu też 52 minuty zajmie. <laughs> Oderwie gumę do życia, okej. Aha, zapomniałam, że mogę od razu klikać, nie muszę czekać. Zobaczmy, Phoebe jeszcze zostało 3 godziny. Dobrze, jeśli film Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli czekacie na więcej filmów, możecie subskrybować mój kanał. No tutaj mam moich znajomych, jak widzicie, mam już 50 na 50, więc może na razie nie będę dodawać nowych osób. Jeżeli jesteście tutaj na tej liście, to możecie mi napisać, jak się nazywacie, jeśli chcecie, żebym Was oceniła. Myślę, że niedługo już zrobię ocenianie domów widzów. W jakiś czas już tego nie było. A jak widzicie, teraz na razie nie ma żadnych misji, więc myślę, że fajnie byłoby to wykorzystać. Okej. <laughs> Coś wylał kawę. Jakieś lepkie przyciski. Okej, na koniec może jeszcze wrócimy do Phoebe, zobaczymy właśnie, jak jej relacja tam wygląda z Robertx. A właśnie, i też czy ona może się wprowadzić, bo sprawa są małżeństwem, ale chyba jeszcze to Robert nie mieszka u nas. Chociaż jakiś czas temu miał chyba przepełniony dom, bo i tak jest chyba jakiś limit osób, które mogą mieszkać w jednym domu. I też myślę, że niedługo... A nie chcę palmy <laughs> przestawiać. Myślę, że niedługo już Phoebe praktycznie wszystko ukończyła, no tylko może jeszcze karierę ukończyć, DJ-a tego chyba jeszcze nie ukończyłam. I wtedy może już aktywuję jakiegoś innego sima. Może Rossa, bo jeszcze Ross chyba został, nie był kontrolowany przeze mnie. No i będę dalej rozwijać Joeya. Joey ma dopiero chyba 2 cechy. Jeszcze trochę mu zostało. Okej, powoli będę już kończyć. Mam nadzieję, że ten film mi się spodobał.
No już prawie końcówka. Zostały mu tylko dwie energie. To poczekajmy 2 sekundy, będzie miał 3 energie. Będzie można zaryzykować. Okej, o, udało się, super. No dobrze, to do zobaczenia w kolejnym filmie.